Cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować Zabbixa i jak dodać hosta do monitorowania tego Zabbixa. Będzie to poradnik dla początkujących, później Wam pokażę, jak robić dashboardy, jak robić template'y i tak dalej. Będzie to poradnik dla laików prosty. Oczywiście dla laików mówię tutaj, którzy znają cokolwiek Linuxa, bo jak ktoś nie zna w ogóle Linuxa, no to niestety tutaj nie dowie się wszystkiego. Także jeżeli chodzi o Linuxa, to zapraszam na inne poradniki. Jeżeli chodzi o Zabbixa, to ktoś, kto zna w minimalnym stopniu command line'a w Linuxie, to sobie poradzi z instalacją tego systemu monitorowania. No i generalnie tak, na wstępie kilka słów o tym, czym jest Zabbix. Zabbix jest to otwartoźródłowe oprogramowanie służące do monitorowania infrastruktury sieciowej, serwerów, nawet i komputerów tak naprawdę. Jego możliwości monitorowania w zakresie sprzętu komputerowego są praktycznie nieograniczone. Jest bardzo dużo integracji robionych przez społeczność, jest bardzo dużo również template'ów, czyli po prostu takich, no to zresztą opowiem Wam w dalszej części. Także Zabbix jednym słowem to narzędzie do monitorowania infrastruktury sieciowej. Warto się go uczyć, ponieważ dużo, powiedziałbym, że nawet większość firm korzysta z Zabbixa do monitorowania swojej infrastruktury. Po pierwsze dlatego, że jest za darmo, jest skalowalny, jest rozbudowany, ma wsparcie społeczności, ma też płatne wsparcie, także tutaj wiele rzeczy jest na plus. W dzisiejszym odcinku zainstalujemy sobie Zabbixa 6.4, czyli najnowszą wersję Zabbixa dostępną aktualnie. Można zainstalować też 6.0 LTS. Te dopiski LTS oznaczają, że jest to Long Time Support, czyli że wsparcie i aktualizacje przez dłuższy czas są wprowadzane. Ja u siebie mam 5.0 LTS, ale my zainstalujemy po prostu 6.4, bo taki jest najnowszy. Pierwsze, co musicie zrobić, to zrobić sobie maszynę wirtualną. Ja w przypadku Proxmoxa zrobiłem sobie kontener, może być to również kontener LXC w przypadku Proxmoxa, żeby mieć po prostu postawiony już system Linux. Ja zrobię to dzisiaj w oparciu o Debiana, ponieważ znam go najlepiej, najlepiej mi się z niego korzysta, jest to najprostsze. W dzisiejszym odcinku nie będę omawiał, jak się tworzy maszyny wirtualne, bo to już robiłem nieraz. W dzisiejszym odcinku będziemy omawiać instalację. No i w celu instalacji przechodzimy sobie na stronę zabbix.com/download, dokładnie tak, i będziecie na tej stronie. Wybieracie sobie 6.4, wersję waszego systemu, w naszym przypadku jest to Debian. Ja mam Debiana 11. Tutaj sobie wybieramy tą pozycję. Tutaj widzicie, macie do wyboru bazę danych MySQL i Postgres. Ja zawsze wybieram MySQL z tego względu, że MySQL jest praktycznie bezproblemowy podczas instalacji, z Postgresem bywa różnie.
Dlatego ja wolę i polecam MySQL-a, no i jako web server, czyli frontend, wybieram Apache'a, bo też po prostu jak instaluję Zabbixa, to czasem napotykam jakieś problemy, jak pozmieniam te podstawy, a w tej konfiguracji wszystko działa bezbłędnie, także tak zrobimy. Kiedy mamy już naszą maszynę wirtualną, łączymy się do niej za pomocą SSH, tu jest moja maszynka. No i jak widzicie, tutaj mamy krótką instrukcję instalacji, którą sobie omówimy, jak to wszystko wygląda. Potrzebujemy wget-em pobrać repozytorium Debiana, czyli po prostu kopiujemy to, co jest tutaj. Tak naprawdę ta instalacja nie wymaga od Was niczego wielkiego. Kopiujecie polecenia i ewentualne błędy będziemy sobie po prostu rozwiązywać w trakcie. Dajemy prawy przycisk myszy, Enter. No i tutaj Zabbix nam się pobrał. To wszystko zależy od tego, ile macie tak naprawdę, jaką prędkość internetu. Tutaj sobie dajemy dpkg, to polecenie służy do rozpakowania i instalacji w Debianie naszego Zabbixa. Dajemy apt update, czyli odświeżamy nasze repozytorium. Tutaj nam się wszystko elegancko odświeży. No i następnie instalujemy Zabbix Server MySQL, frontend, czyli ten Apache i tak dalej, i Zabbix Agenta. To sobie dajemy, kopiujemy, wklejamy, dajemy Y, duże Y jako potwierdzenie, że chcemy to wszystko pobrać. On nam wszystko pobierze i zainstaluje. Także to trwa chwilę, w zależności też od tego, jak szybką, ile przydzieliliście maszynie wirtualnej procesorów i RAMu i w ogóle jak szybki procesor macie. Także tak to działa. No i ten progres sobie tutaj poleci i wyrzuci nam albo, że wszystko jest ok, albo że nie jest ok. A jak nie jest ok, to Linux jest o tyle fajny, że powie nam praktycznie w 90% przypadków, o co mu dokładnie chodzi. No i wszystko poszło, nie ma żadnych problemów. Tutaj tam sugeruję, że żeby wdrożyć nową konfigurację, musimy wpisać systemctl reload apache 2. My na razie tego nie będziemy robić, ponieważ teraz robimy bazę danych. Wklejając ten apt install pobrało nam bazę MySQL, którą musimy sobie tutaj skonfigurować, więc kopiujemy polecenie mysql uroot p. W ten sposób się logujemy do bazy MySQL. Minus u to jest użytkownik, user, tutaj jest root i minus p będzie hasło, żeby nas zapytał o hasło, potem on nas zapyta o hasło, to już Wam właśnie prezentuję. No i podajemy hasło. Wymyślcie sobie jakieś, chyba to nie musi być hasło do roota, a jak będzie hasło do roota, to wpiszcie hasło do roota. A widzicie jednak, może ja podałem złe hasło. Zobaczymy, wpiszę jakieś inne. Aha. Ok, czyli mamy pierwszy problem podczas instalacji. Dobra, zrobimy sobie inaczej. Systemctl status MySQL.
MySQL Server. O, nie zainstalowało nam MySQL-a. Dobra, w każdym bądź razie, jeżeli będziecie mieli taki błąd, zamiast bawić się w debugowanie, robicie coś takiego. Apt install MariaDB server. MariaDB to jest taka wersja serwera MySQL, która zawsze działa u mnie przynajmniej, więc sobie instalujemy. I tutaj już powinno pójść bez problemu. Czasem właśnie z tego polecenia głównego od Zabbixa, to on tak średnio chce tego MySQL-a instalować. I zobaczmy sobie teraz, czy pójdzie. Proszę bardzo, no i mamy. Także jak będziecie mieli ten problem, że nie można się połączyć z MySQL-em, to bez problemu sobie pobierajcie MariaDB, wszystko będzie działać. Ok, teraz kopiujemy polecenie, które utworzy nam bazę danych, ustawiając nam tutaj znaki na UTF-8 MB4. To jest bardzo ważne, bo Zabbix jest na to wrażliwy. Dajemy sobie Enter, tutaj mamy query OK, czyli że polecenie wykonane prawidłowo. Tutaj sobie kopiujemy to polecenie, które utworzy nam usera na naszym serwerze, czyli @localhost, identified by password i w tym miejscu wpisujecie swoje jakieś hasło do bazy. W moim przypadku będzie to 1, 2, 3, 4, 5, 6, bo wiadomo, że jest to tylko test. U Was możecie dać hasło porządne. Klikamy sobie Enter, no i utworzono. Tutaj kolejne polecenie, które przyznaje wszystkie uprawnienia dla użytkownika Zabbix na localhostie, czyli na tej bazie danych, którą teraz tworzycie. To również jest bardzo ważne, więc po prostu sobie wklejamy Enter. Następnie tutaj ustawianie jakiejś funkcji loga, to akurat nie wiem, za co odpowiada, ale również trzeba to zrobić. No i dajemy quit. No i generalnie baza danych wstępnie jest już utworzona. Dajemy sobie tutaj na serwerze Zabbixa, importujemy schemat początkowy bazy danych i będziemy zapytani o nowo stworzone hasło. Także sobie kopiujemy to polecenie, to jest bardzo ważne, bo tak naprawdę bez tego polecenia baza danych nie będzie posiadała podstawowego schematu i nie będzie to działać, także nie zapomnijcie o tym. Prawym Enter, tutaj podajemy nasze hasło. A może nie to hasło podałem, poczekajcie chwilę. Chociaż zobaczymy, bo to chwilę trwa ten import schematu, także nie przejmujcie się, że to sobie tak wisi. Tutaj nie musicie nic klikać. To, że to sobie tak wisi, to tak ma być, bo w tle on sobie tak naprawdę ten schemat mieli. To jest chyba miejsce, w którym instalacja trwa najdłużej. No ale to sobie zaraz poczekamy, zobaczymy, co nam tutaj wyskoczy. O, no i dobra, teoretycznie powinno się zakończyć, więc prawdopodobnie podałem dobre hasło. I tutaj mamy Disable Log Bin Trust Function Creators Option After Importing Database Schema, czyli generalnie wyłączamy ten log. To się pojawiło wcześniej, w tym miejscu, co mówiłem, że nie wiem, do czego służy. Tego nie było w Zabbixie 5.0, ile dobrze pamiętam, to takiej opcji nie było, ale okej, no skoro nam każą wyłączyć, no to wyłączamy, wiadomo, nie będziemy się tutaj kłócić, prawda?
OK. Dajemy sobie tutaj Ctrl C, wklejamy prawym, OK, quit i do widzenia. Dobra, teraz musimy zedytować plik server conf, który zawiera konfigurację Zabbix serwera, więc skopiujemy sobie tą ścieżkę. W Linuxie jest edytor plików Nano. No jeżeli znacie podstawy Linuxa, to pewnie o tym wiecie. Jest też edytor Vi oraz Vim, ale ja najbardziej lubię Nano, bo jest prosty, przejrzysty i przyjemny. Jak ktoś chce, może korzystać z Vima, to nie jest żaden problem, ja natomiast nie korzystam. Wklejamy sobie tą ścieżkę. Nano otworzy nam ten plik po prostu w edytorze. Jak widzicie, mamy ten plik. Każą nam ustawić hasło do bazy danych, żeby cały serwer i frontend wiedział, gdzie się odwoływać do bazy. Znaczy w sensie, żeby mógł się odwołać do bazy, to musimy mu dać hasło, do której tej bazy ustaliliśmy. Więc dajemy sobie Ctrl W, wpisujemy DB, Ctrl W to jest oczywiście wyszukiwanie, DB pass i nam tutaj pokaże. Jest DB user i DB password. I tutaj sobie odkomentowujemy to, co jest zakomentowane w pliku konfiguracyjnym w Linuxie, czyli ma hashtag przed sobą, jest nieaktywne. Kasując ten hashtag, tak naprawdę uruchamiacie tą daną linijkę. Tutaj sobie podajemy to hasło, które ustaliliśmy do bazy. Dajemy Ctrl O, Ctrl X. Mam nadzieję, że Ctrl O to jest zapisywanie, Ctrl X to jest wyjście. Mam nadzieję, że to hasło akurat tutaj dobrze podałem, bo może być błąd, ale sprawdzimy. Na początku inne hasło jeszcze zastosowałem <laughs> chyba, ale okej. Dobra, teraz sobie restartujemy Zabbix Server oraz Zabbix Agent i Apache 2. Apache to oczywiście nasz frontend. Enter. I systemctl enable jest to polecenie, które służy do uruchomienia tej usługi podczas startu systemu. Więc to też jest również bardzo ważne, bo jak zresetujecie swoją maszynę wirtualną lub ją wyłączycie i nie ustawicie tego, to będziecie musieli ręcznie odpalać te usługi. Także dajmy sobie kopiuj i wklej, enter. I on nam tutaj już dodał do jakby autostartu te usługi. No i generalnie teraz powinniśmy już bez problemu wejść na nasz serwer. Sprawdźmy to. Wpisujemy sobie HTTP 10 i nasz adres IP, w moim przypadku jest to 10.56/Zabbix. Mamy Welcome to Zabbix 6.4. Tutaj możemy sobie wybrać język. Na starcie zawsze będzie tylko i wyłącznie angielski, ponieważ żeby dograć na przykład język polski, robi się to później. Dajemy sobie kolejny krok. Tutaj jest tak zwana checklista, gdzie sprawdza nam wszystkie potrzebne wersje plików, czy też wersje programów wykonywalnych do tego, żeby one odpowiadały Zabbixowi. No i zobaczcie sobie tutaj, na przykład PHP jest bardzo tutaj ważne i wymagana minimalna wersja PHP to jest 7.4, my mamy 7.4.33. Tu są jeszcze konfigurację w PHP, na przykład maksymalny limit pamięci. Tutaj na przykład upload max file size to oznacza, jaki plik maksymalnie, w jakiej wielkości możemy wgrać na naszą stronę, którą PHP przetrawi. Tutaj mamy database support, czyli po prostu wsparcie dla bazy danych. No i jak mamy tutaj wszystko OK, to nie musimy się niczym przejmować tak naprawdę. Dajemy sobie next. Tutaj nam mówi, żebyśmy skonfigurowali połączenie do bazy danych. Tak naprawdę nie musimy tutaj nic zmieniać, po prostu podajemy hasło, które stworzyliśmy, i dajemy next. To akurat nieistotne. Tutaj nazwę naszego serwera wybieramy, w moim przypadku będzie to test ty, czyli test YouTube. Tutaj możemy sobie ustawić naszą strefę czasową, w naszym przypadku jest to UTC plus 1 Warsaw. No i tutaj jakby schemat kolorów to nie jest na ten moment istotne, możecie sobie wybrać, wybierzmy sobie ciemny i jest tak fajnie. Dajemy sobie kolejny krok. No i tak to wygląda. Dajemy next. No i jak widzicie, congratulations, you have successfully installed Zabbix frontend. Finish i przeniesie nas do okna logowania. Wpisujemy username admin, hasło to jest Zabbix i widzicie tutaj, że locale for English, bla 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 i nic po prostu nie widzimy, co tutaj jest. I w celu naprawy tego, co tutaj jest, w tym celu należy przejść do naszej konsoli z serwera. Wklejamy tutaj taką komendę locale-gen en_US en_US.UTF-8, dajemy enter i wpisujemy dpkg-reconfigure locales, enter. I tutaj sobie zaznaczamy to samo, co wpisaliśmy wyżej, poczekajcie, czyli EN, szukamy, musimy zjechać sobie tutaj w dół, ENUS, szukamy, szukamy, US, o i to, i dajemy OK. I tutaj sobie wybieramy to. Czekamy, aż nam przekonfiguruje zmienne środowiskowe. Jest OK. Odświeżmy stronę. Poczekajcie jeszcze, damy sobie systemctl restart zabbix server i zabbix agent i Apache 2. I on nam zrestartuje te wszystkie usługi. Odświeżmy sobie i problem zniknął. Przejdźmy sobie do dashboardu i tak to wszystko wygląda. Także wszystkie te problemy można sobie łatwo rozwiązać. Tutaj mamy nasz dashboard Zabbixa. Automatycznie i standardowo monitorowany jest serwer Zabbixa, który znajduje się w tym miejscu. Tutaj macie też mapę, którą też sobie można edytować, godzinę z naszej lokalizacji, czyli 11:42, wszystko się zgadza. Zabbix server running jest, tutaj mamy podstawowe informacje o systemie. Tutaj mamy problemy aktualne naszych hostów, w tym wypadku mamy zbyt wysokie zużycie pamięci przez Zabbix server.
I tak wygląda cała instalacja. Myślę, że ten odcinek wyszedł dość długi, więc jak dodać hosty do monitorowania, po prostu zrobię drugą część oraz jak dodawać template'y i tak dalej. W każdym bądź razie, żeby zainstalować Zabbixa, to wystarczy wykonać te wszystkie kroki, które tutaj wykonałem. Jest to naprawdę bardzo proste. Dopiero akcja pod górkę się zaczyna w momencie, kiedy musicie wgrywać jakieś custom template'y albo robić własne template'y i to też jest niezły case. Generalnie jak już umiecie zainstalować Zabbixa i dodać hosty do monitorowania, to już możecie powiedzieć, że w stopniu podstawowym Zabbixa znacie. Także dajcie znać, czy podobał Wam się taki poradnik. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy chcecie drugą część dodawania hostów. Jeżeli coś było niezrozumiałego, to napiszcie w komentarzu. Postaram się Wam to wyjaśnić. Mam nadzieję, że nie było to zbyt chaotyczne. No i oczywiście, tak jak mówiłem, jest to film dla osób, które znają w odrobinę Linuxa. Także jest to istotna rzecz. Jeszcze dam Wam jedną wskazówkę, zanim zaczniecie instalować Zabbixa. To nie powiedziałem Wam o jednej ważnej rzeczy, czyli po utworzeniu maszyny wirtualnej, połączeniu na jej z internetem, wpisujecie taką komendę jak apt update, dajecie dwa razy end i apt upgrade -y. To jest komenda, która zaktualizuje Wam wszystkie apt i je podniesie do najnowszej wersji, czyli repozytoria. Klikamy Enter, czekamy, aż to się skończy i dopiero potem przechodzimy do instalacji Zabbixa. Także to jest bardzo ważna sprawa. Ja to napiszę oczywiście również na ekranie podczas montażu na początku, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Hej.